No i jak się leci?
Troszkę trzęsie.
Trzęsie? <laughs> To jeszcze pikuś! Z powrotem będzie fajniej! Wykręcimy parę git beczuszek!
Monolith Films przedstawia.
Każda rodzina ma dziwactwa.
Strzałka,
Ale uwierzcie, moja jest totalnie odjechana. Mój tata jest wielką stopą.
No i co teraz? Linia odzieży? Sklep z obuwiem? Wejście w branżę gier?
Zgadza się, tym wielką stopą. I choć nie bardzo to widać, ja też jestem wielką stopą.
Wow!
Wkrótce.
Ekstrakt Oil stawia na naturę. Czysta ropa od Ekstrakt.
Czysta ropa? Ktoś tu sobie w kulki leci.
Jako wpływowy celebryta możesz powstrzymać ekstrakt, zanim będzie za późno.
Wielkie stopy.
Ledwo co wróciłeś, nie możesz znów odejść.
Nie prosiłem się o sławę, ale dzięki niej mogę zrobić coś dobrego. Wow.
To wielka odpowiedzialność.
Czysta ziemia! Bez wiercenia!
Po co im uzbrojeni strażnicy, skoro nie mają nic do ukrycia?
Z ostatniej chwili Wielka Stopa zniknął bez śladu.
Co?
Trzeba mu pomóc.
No nie, powtórka z rozrywki.
Jedna rodzina.
Zapnij pasy, wesołku.
Ta ich gadka o trosce o środowisko to ściema.
Może zrobić wiele dobrego.
Mamo, tato!
Nie ma takiej bramy, której rady nie damy!
Szybciej, zauważyli nas!
Mamo, to był zły pomysł!
Nie pyskuj, mamie! Trzymaj się!
Dokończmy tę sprawę. Rodzinnie.
Mała Wielka Stopa 2. W rodzinie siła.
Robimy naleśniczki. Dajesz! Już w paszcze.
Huncwot!
Nie moja wina, że masz dziurawe ręce.
Postaw stopę w kinie.